Cześć, witajcie. W tym odcinku również omówię miejsce, które znajduje się w granicach Bemowa. W miejscu tym działy się ważne wydarzenia nie tylko dla miasta, ale także dla całego kraju. Od powstania skrywa wiele tajemnic. O jakim miejscu mowa? Oczywiście o lotnisku Babice, znanym też jako lotnisko Bemowo. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu warszawskiego. Cykl warszawski. Lotnisko Babice powstało po drugiej wojnie światowej, jednak tereny te pełniły funkcję lądowiska już dużo wcześniej. Nazwa Babice wzięła się od tego, że początkowo lotnisko leżało pod Warszawą, w gminie Blizne, której siedziba znajdowała się w Starych Babicach. Lotnisko obecnie posiada dwie drogi startowe. Jedną betonową o wymiarach tysiąc trzysta na dziewięćdziesiąt metrów, niegdyś była dłuższa, miała dwa i pół kilometra długości, i drugą trawiastą o wymiarach tysiąc na sto pięćdziesiąt metrów. Kiedyś obiekt posiadał jeszcze jedną betonową drogę startową o wymiarach dwa kilometry na osiemdziesiąt metrów. Obecnie jej śladem biegnie ulica Powstańców Śląskich, która początkowo miała nawierzchnię betonową, będącą pozostałością po pasie startowym. Fakt, iż znajdował się tu pas startowy, doskonale widać do dzisiaj, ponieważ stojące tu budynki znajdują się w pewnej odległości od ulicy, a na terenie dawnego pasa znajdują się dziś między innymi parkingi bazarek. Lotnisko od samego początku było wojskowe, znajdowało się pod administracją Wojska Polskiego. Było także ściśle tajne. Na mapach oficjalnie pojawiło się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Lądowały tu różne typy samolotów. Na lotnisku mogły lądować także odrzutowce. Widywano tu również takie samoloty, którymi można było transportować ładunki nuklearne. No co faktycznie transportowały? No nie wiadomo, ale warto wspomnieć, że często przylatywały tu maszyny ze Związku Radzieckiego. W najlepszym dla siebie okresie lotnisko Babice posiadało siedem hangarów i trzy wieże kontroli lotów, czyli więcej niż dziś na lotnisku Chopina. Babice było także lotniskiem, które gościło wielu V I P-ów, między innymi rządzącego Związkiem Radzieckim Nikitę Chruszczowa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych Richarda Nixona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku oraz prezydenta Francji Charlesa de Gaulle'a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Jeśli mowa już o V I P-ach, to nie można zapomnieć o Michaelu Jacksonie, który dwudziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku dał tu swój pierwszy i ostatni koncert w Polsce. Wówczas na terenie lotniska pojawiło się aż sto dwadzieścia tysięcy osób. Sama wizyta króla popu w Warszawie jest niezwykle ciekawa i myślę, że zasługuje na osobny odcinek. Wystarczy wspomnieć, że chciał on wybudować w stolicy swój park rozrywki. Poza Jacksonem na lotnisku koncerty zagrali Madonna, A C D C, Iron Maiden i Metallica.
A jak wygląda lotnisko Babice dziś? Tak jak już wspomniałem, jest dużo mniejsze. W okolicy wciąż można znaleźć stary hangar czy wieżę kontroli lotów. Obecnie fragment lotniska przy samej ulicy Powstańców Śląskich zajmują także Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego oraz Automobil Klub Polski. W dwa tysiące dziewiętnastym roku władze Warszawy wydały decyzję, iż od trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku z lotniska może startować nie więcej niż sto samolotów dziennie i tylko w godzinach od ósmej do dwudziestej drugiej. Lotnisku grozi także całkowita likwidacja, ponieważ Urząd Lotnictwa Cywilnego nie wydał zgody na dalsze organizowanie tu szkoleń. Mam nadzieję, że nie podałem tu żadnej błędnej informacji, ani niczego nie przekręciłem, no ale musicie mi wybaczyć, bo na lotnictwie nie znam się w ogóle. Jeśli natomiast zaciekawił Was temat lotniska Babice, to w opisie filmu na YouTube podrzucam Wam obszerny artykuł, z którego ja również zaczerpnę informacje. Ode mnie to tyle, do usłyszenia w następnym odcinku, w którym przeniesiemy się w zupełnie inny fragment Warszawy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Cześć!